Cześć wszystkim! Dzisiaj spotykam się z przyjaciółmi. Pierwszy przyjaciel jest miły i godny zaufania, ale jest pewien problem. Jest bardzo biedny. Drugi przyjaciel też jest dobry, ale o wiele bogatszy. A trzeci jest prawdopodobnie najbogatszym przyjacielem na świecie. Ciekawe, kto pierwszy przyjdzie mnie odwiedzić? O, cześć biedniaczka!
Cześć, Kitty.
To moja pierwsza przyjaciółka.
Z kim ty rozmawiasz?
E, z nikim. Wejdź już. Oho, masz nowe buty?
Tak, znalazłam je obok supermarketu. Podobają ci się?
Metikowi się podobają. Tak, fajne.
Chcesz, to i tobie takie znajdę.
Nie, dzięki, mam dosyć butów.
Okej, jak chcesz.
Wejdź sobie i usiądź. O, cześć Kasiasty, jak się masz?
Świetnie, dziś kupiłem akcję dwóch kolejnych spółek.
Wyglądasz jak zawsze, jakbyś miał kupę kasy.
Tak, bycie bogatym nie jest łatwe, ale się staram.
Wejdź do domu. Bogacianka, jak się masz? Świetnie, jak zwykle. A jak się tu dostałaś? Nie widzę twojego złotego samochodu na podwórku. Złoty samochód to już przeszłość. Teraz mam złoty helikopter. Super! Będę mogła się tym przelecieć? No jasne. E, kto to jest? Ponieważ jestem taka bogata, postanowiłam zatrudnić sobie asystenta. I ile mu płacisz? Niewiele. Milion dolarów dziennie. Ile? Dla mnie to grosze.
Miło panią poznać.
No, wejdźcie.
Znów się popisuję, kiedyś będę bogatszy.
Po co wam te pieniądze? Jestem szczęśliwa bez nich.
Masz szczęście.
Jeśli chcesz, pomogę ci się stać tak biedną jak ja.
Nie, dziękuję.
I tak, wiecie dlaczego was tutaj zebrałam?
Tak, jasne.
Niedługo są urodziny naszej przyjaciółki Marty.
I musimy przygotować jej prezent. Zgadza się, chcę sprawdzić, jakie prezenty jej przygotowaliście.
Dobra, ja pierwszy. Podaruję jej ten pierścionek.
Wow, to takie drogie.
Nie dla mnie. Jestem bogaty.
Jest piękny, na pewno jej się spodoba.
Na pewno.
Max, pokaż Kitty nasz prezent. Co to? Dokumenty? Podaruję jej kawałek ziemi. No nieźle. A gdzie?
Wow, zawsze marzyłam o życiu na farmie.
Farma? Nie. Dałam jej działkę na Księżycu. Po co jej działka na Księżycu? Nie wiem, ale to fajne.
Bogacinka się po prostu popisuje.
Po prostu zazdrościsz, bo mój prezent jest fajniejszy od twojego.
Mój pierścionek jest o wiele bardziej przydatny niż twój księżyc.
Najprzydatniejszy prezent mam ja.
I co to za prezent?
O! Masz.
O wow! Hm. Doceni to.
Serio, to zwykłe śmieci.
Prezent wykonany własnoręcznie.
Gdybyście zapomnieli, Marta jest bardzo wrażliwa.
Właśnie, zawsze płaczę podczas smutnych filmów. I tak mój prezent jest najfajniejszy.
Jasne, nawet te śmieci są bardziej przydatne niż twój księżyc.
Co ty powiedziałeś?
To, co słyszałaś!
Ludzie, nie kłóćcie się.
Kitty, wszystko okej?
Tak, jestem po prostu trochę chora.
Wygląda na przeziębienie.
Musicie się trzymać z daleka, żeby się nie zarazić. Nie muszę się niczego bać. Mam najdroższą szczepionkę przeciwko wszystkim chorobom.
Ja też. Ja mam specjalne ciuchy, które chronią mnie przed bakteriami.
A ja mam naturalną odporność. Od dzieciństwa włóczę się po wysypiskach i miałam już mnóstwo różnych chorób.
Nawet moje super ubrania mnie przed tym nie ochronią.
Ale moje szczepienie mnie ochroni. Najpewniej.
Lepiej od niej odejdź, lady.
Może pomożemy ci wyzdrowieć?
Właśnie, znamy mnóstwo sposobów.
<coughs> Będę wdzięczna za waszą pomoc.
O, to najdroższe leki na przeziębienie.
Naprawdę?
Tak, posiadam akcję tej spółki, więc możesz mi zaufać.
Dziękuję, na pewno to wezmę.
Oj, Kitty, te pigułki to czysta chemia. Wyleczy się i bez tego.
Jak?
Zaraz przygotuję ci mój popisowy napój na przeziębienie. Wkładamy do kubka skórkę pomarańczy. Zawiera mnóstwo witaminy C.
Ale jest na niej coś zielonego.
Oj, to pleśń, ale nie martw się, nie wyrządzi ci szkody. Teraz wlejemy trochę deszczówki.
A skąd ją masz? Ostatni deszcz padał trzy miesiące temu.
Zebrałam ją jesienią, z kałuży. Masz, wypij to do dna, a twoje przeziębienie zniknie w mgnieniu oka.
A, zapomniałam. Mam alergię na pomarańcze.
Oj, naprawdę? To nie możesz tego wypić.
Nie, nie, nie mogę. Lepiej wezmę pigułki od Kasiastego. Nie musisz. Mam coś lepszego. Max? I co to jest? Lizak lek na wszystko z mojego osobistego tajnego laboratorium. O, wow, zaraz to zjem. A... Ej.
A skąd mamy wiedzieć, że twoje lizaki są bezpieczne?
Oczywiście, że są bezpieczne.
Skoro to jest tajne, to niezweryfikowane.
Kitty, lepiej, żebyś tego nie jadła.
To na pewno lepsze niż wasze lekarstwa i śmieciowe mikstury.
To nie śmieci, tylko skórki pomarańczy.
Nawet mikstura Ginny jest bezpieczniejsza niż twoje sekretne lekarstwa.
Dobrze, jeśli tak lubicie wywary, to zrobię go wam. Max?
Mhm.
Co to jest? Wywar z pieniędzy. Sprawi, że poczujesz się bogatsza. A jak ma mi to pomóc na przeziębienie? Poczucie bogactwa pomaga w powrocie do zdrowia.
Ja też jestem bogaty, ale jakoś nie wierzę w ten wynalazek.
A moim zdaniem mój wywar ze skórek pomarańczowych jest lepszy.
Dziękuję, ale chyba wolę przyjąć zwykłe lekarstwa.
Moje lekarstwa.
To tak, prezenty mamy już ogarnięte, teraz musimy napisać życzenia dla Marty.
Napiszę gratulacje z mojego nowego telefonu.
Ten nowy telefon wygląda jak stary.
Ty chyba nic nie wiesz o telefonach.
Wszystkie te telefony wyglądają tak samo.
A ty jaki masz telefon?
Nie używam telefonu.
No to jak napiszesz życzenie dla Marty?
Z pomocą swojego gołębia pocztowego.
Gołębia pocztowego?
Tak, napiszę kartkę, przywiążę ją do nogi gołębia, a on dostarczy ją Marcie.
Masz własnego tresowanego gołębia? Super! Ja też takiego chcę.
Wpisać ten wydatek do budżetu?
Tak, chcę mieć własny gołębnik z wytresowanymi ptakami.
Już się robi.
A ty jak złożysz życzenia Marcie? Wyślę jej życzenia prosto do mózgu.
Że co? Co za bzdura?
A to co, magia?
Nie, to technologia. Mam satelitę, który przesyła myśli.
To niemożliwe! To nowy wynalazek przesyła myśli bezpośrednio do głowy.
Możesz zademonstrować?
Cześć, Kitty. Oto moje myśli. O wow! Słyszę jej myśli!
Naprawdę?
Tak, naprawdę.
O wow, ja też to słyszę!
Co to za technologia?
Mój satelita jest tak potężny, że nawet publiczność usłyszy moje myśli. To super! Ale i tak życzenia od Ginny są najlepsze. Co? Dlaczego? Gołąb pocztowy z listem jest czymś niezwykłym. Mi też się to podoba. Zamierzam otworzyć swoją gołębnikową firmę i mój satelita będzie przekazywał moje myśli za pomocą gołębi.
Kitty, a co tam masz za krem?
No, od taki krem, o co?
Daj zobaczyć. Uff, ten tani. Lepiej weź mój.
O rany, ten krem jest taki drogi. A masz może maseczkę do twarzy?
No oczywiście.
Wow, ona też jest taka droga.
Wiesz, że jestem bogaty, mogę kupić wszystko.
Nie wszystko. Takiego kremu nigdzie nie kupisz. Jest napisane, że jest zrobiony ze szczerego złota?
Pierwszy raz taki widzę.
Ponieważ ten krem jest produkowany w moim osobistym tajnym laboratorium. Super! A do tego mam maseczkę na twarz.
Wzywałaś mnie?
Zrób Kitty naszą firmową maseczkę dla bogaczy.
Tak jest. I jak się czujesz?
Nieźle. Te pieniądze są przepełnione bogactwem i pomogą zachować świeżość twojej skóry.
Co za bzdura, twoje pieniądze są bezużyteczne.
Nieprawda. Pieniądze pomagają każdemu.
Mój krem jest o wiele lepszy. To lecznicze błoto, które dobrze działa na skórę.
Lecznicze błoto? A skąd je masz?
Wykopałam w ogrodzie po deszczu.
Nie, nie, nie! Nawet nie myśl o nakładaniu mi tego na twarz!
No Kitty, po prostu spróbuj.
Dzięki, ale nie zrobię maski ze śmierdzącego błota.
Ono nie śmierdzi. Pachnie świeżością.
Dokładnie, maska z pieniędzy jest lepsza. Maska z pieniędzy też jest dziwna. Wolę użyć normalnego kremu.
Tak, mojego kremu!
Nie, mówię o złotym kremie. Najbardziej mi się podobał. A, masz!
No i dobra.
Może wy chcecie spróbować mojego błota?
Nie, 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 zabieraj to.
Kto wie, ile jest tam zarazków.
Może ty chcesz?
E, nie, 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 wolę ten złoty krem.
Oj, no jak chcecie, zostanie więcej dla mnie.
Robisz obiad?
Tak, chciałam coś przekąsić.
W twojej kanapce brakuje świeżych pomidorów.
Wiem, ale nie mam żadnych.
No to weź pomidory z mojego prywatnego ogrodu.
Uhu, masz własny ogródek?
Tak, uprawiam warzywa na swoje własne potrzeby.
Super, dzięki.
Bardzo proszę.
Kitty, po co masz jeść kanapkę, skoro ja mogę przygotować ci swoją popisową zupę?
Naprawdę?
Oczywiście! Jestem świetną kucharką. Mam nawet swój autorski przepis.
Super, spróbuję.
Czekaj, zaraz ją zrobię. Kitty, a możesz mi przynieść deszczówki?
Nie!
Ale z deszczówką będzie smaczniejsze.
Tylko czysta woda.
Dobra, jak chcesz. Dobrze, gdzie są moje warzywa? O, tu są. Tak, ziemniaki. Marchewka. Więcej marchewki i jeszcze więcej. Papryka pachnie normalnie. No, nie wiem co to, ale może być.
Chyba masz trochę za mało warzyw. No.
No, na wysypisku nie ma zbyt wielu dobrych warzyw.
Na wysypisku? Mówisz, że znalazłaś to na wysypisku?
Tak, ale one są bardzo dobre. Zawsze z takich gotuję.
Jakoś już nie jestem głodna.
A póki zupa się gotuje, zrobię dla ciebie sałatkę.
A gdzie są pozostałe składniki?
No to wszystkie składniki.
Czekaj. A to co? Trawa z mojego trawnika?
Tak, naturalne, domowe jedzenie.
A sos będzie?
Tak, zaraz.
A to co, woda?
Słona woda. Zebrałam ją latem, kiedy byłam nad morzem.
Dawno byłaś nad morzem?
Trzy lata temu. Masz szczęście, ten sos jest trudno dostępny.
Wiesz co, lepiej wrócę do swojej kanapki.
Ej, nawet nie spróbowałaś. Będzie pyszne.
Co wy tu macie?
Gotuję obiad dla Kitty.
Takim jedzeniem możesz co najwyżej kozę nakarmić. A co jedzą bogaci ludzie?
Zapytaj mnie.
Nie jesteś najbogatszy. Na przykład jem złote spaghetti w kształcie biżuterii.
A mnie poczęstujesz?
Jasne. Max, podaj naszej Kitty pierwszorzędne spaghetti Gold de Coudier.
Tak jest, lady. O, pani zamówienie. Życzę smacznego.
O matko! Wygląda jak prawdziwa biżuteria.
Dziękujemy, staraliśmy się.
Mmm.
No co ty? Połamiesz sobie zęby.
Ginny, to nie jest prawdziwa biżuteria. To tylko jedzenie. Max, powiedz jej.
Pani bogacianka ma rację, nie martw się.
Muszę to sprawdzić. Naprawdę pachnie jedzeniem.
No widzisz, a teraz oddawaj mi talerz.
Słuchaj, Kitty, mam świetny pomysł.
I co zamierzasz zrobić?
Połączę nasze przepisy i stworzę nowe danie.
Nawet o tym nie myśl!
Już to zrobiłam.
Jak śmiesz niszczyć moje arcydzieło tymi bzdurami?
To nie są bzdury, tylko mój popisowy przepis.
Co za horror, co za koszmar!
Spokojnie, Max, spokojnie.
Milady, nie mogę współpracować z tymi barbarzyńcami.
A jak wypiszę ci czek na kilka milionów?
A wtedy mogę. Wybierasz ubrania w sklepie internetowym?
Tak, szukam pomysłu, jaką kurtkę powinnam kupić, żeby założyć ją na urodziny Marty.
Proponuję tę.
O czym ty mówisz? Ona jest taka droga.
Zapomniałaś, że masz bogatego przyjaciela?
Leo, czy ty naprawdę chcesz mi ją kupić?
Oczywiście.
No nie wiem, czuję się trochę niezręcznie.
Przyjaciele powinni pomagać, zwłaszcza ci bogaci.
Po co wydawać pieniądze, skoro możesz dostać mnóstwo darmowych ubrań?
Niech zgadnę. Na wysypisku?
Tak, często trafiają tam ubrania najwyższej jakości.
Ginny, tam są same śmieci.
Jesteś pewna? To spójrz! Znalazłam to kilka dni temu. Tu jest nawet metka.
To naprawdę dobra rzecz.
I chcesz powiedzieć, że znalazłaś to na wysypisku?
Tak, miłośnicy mody często kupują fajne rzeczy, a potem je wyrzucają.
Nigdy nie widziałem takiej w sklepie.
Chodźmy na śmietnik, poszukamy tam strojów urodzinowych. Stop! Nie pozwolę, żeby moje przyjaciele grzebali w śmieciach.
Oj, dobra, tam przepuść nas.
A ty, Leo, jak możesz? Przecież jesteś bogaty.
Po prostu takich rzeczy już nigdzie nie sprzedają.
Tak, za żadne pieniądze tego nie kupisz. Pokażcie mi rzeczy, które chcecie. O, te sukienki były częścią limitowanej kolekcji, ale teraz już ich nie sprzedają. Moja kosmiczna fabryka szycia zrobi wszystko w mgnieniu oka. Max?
Już złożyłem zamówienie.
Jak to kosmiczna fabryka? Pamiętasz moją działkę na Księżycu? Tak. Otworzyłam tam fabrykę szwalniczą. Potrafię stworzyć wszystko i dostarczyć to z kosmosu.
Nawet ja tego nie mam.
To niedostępne dla zwykłych bogaczy.
To dla ultra bogatych, takich jak Lady Bogacianka.
O matko, a skąd to się tutaj wzięło?
Moja kosmiczna dostawa. Kitty, przymierz! O, wow! Dokładnie jak na zdjęciu! Moi rzemieślnicy wykorzystują druk trzy D i potrafią szyć ze zdjęć. Dziękuję, to jest super!
A ile kosztuje złożenie zamówienia w waszym sklepie? Ty raczej nie masz takich pieniędzy. Jestem bogaty. Nie aż tak.
A ja nie potrzebuję żadnych sklepów. Ubrania znajdę sama.
Hej, co ty tutaj masz?
Moje zwierzątko.
Jest takie małe, że mieszka w pudełku zapałek?
Tak, to mój żuczek.
Pokaż go! O, wow, jaki piękny! A co to za chrząszcz?
Nie wiem, znalazłam go na podwórku, na trawie.
Super!
Hej dziewczyna, co tam macie?
Ginny ma zwierzątko.
Naprawdę? Gdzie?
No, w pudełku.
Aaa! To żuk gnojowy, fuj!
To nie jest żuk gnojowy.
No to co takiego?
Nie wiemy, co to za owad, ale na pewno nie jest to żuk gnojowy.
Może jest trujący, lepiej go roztepczę.
Nie waż się skrzywdzić mojego zwierzątka.
Owady to też żywe stworzenia, nie należy im robić krzywdy.
Nie lubię robaków.
To nie daje ci prawa go obrażać.
Dobra, nie tknę twojego żuka gnojowego.
Przy okazji, a ty masz jakieś zwierzątko?
Oczywiście mam własnego konia o imieniu Prince.
Wow, osobisty kucyk.
A dlaczego ja go nigdy nie widziałam?
Bo mój kucyk nie odpoczywa jak wasze pupile, on pracuje.
Pracuje na farmie?
Zabiera ludzi na przejażdżki bryczką?
Nie, jest sportowcem. Bierze udział w wyścigach i zarabia dla mnie pieniądze.
Bogaci mają swoje dziwactwa.
Mhm, właśnie. A gdzie bogacianka?
Lady Bogacianka karmi swojego zwierzaka.
Słyszałam, że jej pupilem jest kot.
Tak, bardzo duży kociak.
Maine Coon?
Nie, lew. Że co? Chcesz mi powiedzieć, że jej pupilem jest prawdziwy lew? Tak, tak jest.
Wow, chciałabym go zobaczyć.
Simba jest tutaj, na podwórku.
Że co? Kici, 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 chcesz jeść? Bogacianka, nie uważasz, że to przesada? Uważasz, że ta kiełbasa jest za mała? Nie, mówię o tym, że przyprowadziłaś lwa na moje podwórko. Nie bój się, jest wytresowany. A co jeśli skrzywdzi moje zwierzaki? Albo zaatakuje sąsiadów? Simba nie jest taki, jest bardzo przyjazny. A mi się tak nie wydaje. Dobrze, poproszę Maxa, żeby go zabrał do domu. Max! Zabierz Simbę do domu.
Nie mogę, boję się go.
A jak wypiszę ci czek na dziesięć milionów?
Mój strach zniknie momentalnie.
Tak lepiej?
Teraz jestem najśmielszy na planecie. Hej, kotku, pora do domu.
Hej, Kitty, mogę przepisać twoją pracę domową?
Tak, tylko przepisz tak, żeby nauczycielka tego nie zauważyła.
Nie martw się, nie zauważy tego.
Ginny! Co z twoim zeszytem?
No a co jest nie tak? Jest zupełnie nowy.
Nowy? Ale on już jest podarty i zapisany.
Nieprawda, na marginesach. O, tu jest miejsce.
To nawet nie jest twoje pismo.
Tak, dopiero co wczoraj go znalazłam.
Jeśli nie masz zwykłego zeszytu, to poproszę o niego mnie.
Dziękuję, ale mi się podoba mój zeszyt.
Co to jest?
Pióro do pisania.
Co, my jesteśmy w piętnastym wieku?
Jest nowe. Dopiero co wczoraj jakiś ptak je zgubił.
Ach, co tam odrabiacie pracę domową?
Tak, spójrz, jaki zeszyt ma Ginny.
Koszmar, tak nie może być.
Hej, co ty?
Proszę, trzymaj.
Wow, wszystkie strony są puste. I długopis jest pełny atramentu.
Ponieważ to nowy notatnik, teraz możesz pisać.
Dziękuję.
Masz piękny notatnik, Leo.
To dlatego, że został wyprodukowany w mojej fabryce zeszytów.
Ile ty masz tych fabryk?
Dużo, jestem bogaty.
Nie tak bogaty jak ja. A ty co masz? Złoty notatnik albo długopis? Nie, pisanie odręczne to już przeszłość. Za mnie lekcję odrabia sztuczna inteligencja. Przebiegła jesteś.
Jak nauczyciel się dowie, to już po tobie.
Nie dowie się, to moja osobista sztuczna inteligencja. Jak to?
Nasze zakłady skopiowały mózg Lady Bogacianki i stworzyły sztuczną inteligencję.
Jak wirtualna bogacianka? Tak, myśli jak ja i robi wszystko jak ja. Ale ty nie znasz się w ogóle na matematyce.
A więc twoja sztuczna inteligencja też tego nie potrafi.
To znaczy, że dostaniesz dwóje.
Max, powiedz im, że to nieprawda!
E, obawiam się, że pani przyjaciele mają rację, Lady Bogacianko.
Nie mogę dostać jedynki! Natychmiast to napraw!
Dobra, wyślemy torbę z pieniędzmi nauczycielowi.
Nie, powiedziałam napraw sztuczną inteligencję. Niech będzie mądrzejsza.
Do tego musimy użyć innego mózgu, nie pani.
Chcesz powiedzieć, że mój mózg jest głupi?
Nie, nie to miałem na myśli.
Tak czy inaczej, do dzieła!
Tak jest.
Nie wszystko można kupić za pieniądze.
Tak, mózgu zdecydowanie nie można.
Ej, ziomki, wszyscy moi znajomi postanowili zostać na noc. Zobaczmy teraz, jak sobie śpią. Najpierw zobaczymy, jak śpi Kasia Styleo.
Ale niewygodnie, moje łóżko jest o wiele lepsze i droższe.
Bogaci są tacy rozpieszczeni. Teraz zobaczymy, jak śpi Ginny. Ej, Ginny! Ej, Ginny! Ej, Ginny!
A, a, co się dzieje?
Dlaczego śpisz w śmieciach na podłodze?
To nie śmieci, to moje łóżko.
Mam w domu normalne łóżko, idź na piętro.
Nie, nie mogę spać na tych bogatych łóżkach.
Ale spanie na podłodze wcale nie jest wygodne.
Przyzwyczaiłam się, dlatego mogę zasnąć tylko na gazecie.
No, jak chcesz. A ty dlaczego nie śpisz? Nie muszę spać, w mojej głowie znajduje się super drogi mikrochip. I jak to działa? To bardzo proste. Mój pracownik śpi za mnie. On śpi, a ja mam energię i siłę. I to ci przesyła? Tak, przez Bluetooth. Super! Ziomki, mam nadzieję, że spodobał wam się nasz film. Polubcie go i subskrybujcie kanał. I nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić nowych filmów.
Wszystkim papa i do zobaczenia wkrótce!